Dzień dobry, proszę Państwa, jest z nami dzisiaj DoSsia i Wiesław, moi drodzy.
Siemanko, witam.
No hejka.
Ostatnio Wiesława nie było, Wiesław już powrócił z wakacji. Wiecie, popływał, ponurkował, nie? O tutaj, o, zobaczcie.
Wiesław, jak tam było na wakacjach za moje pieniądze?
Nie no, żartuję. <laughs> DoSsia,
Super, najlepiej.
co ty kupiłaś, powiedz nam?
<laughs> Co ja mogłam kupić? Super sprzęty oczywiście.
To może przejdziemy od samego początku, co?
Może tak być, słuchaj.
Albo nie, albo pokażmy najpierw najsłabszą rzecz.
Najsłabszą?
Czyli przyczepę.
Przyczepę. No, przyczepa...
Hilken.
Ja wiem, czy taka najsłabsza.
No w sensie najmniej interesująca tutaj chyba rzecz, wydaje mi się. Tych, co teraz kupiłaś.
W ogóle patrz, jakie tutaj ma na światło, wiesz, takie, żeby jak ktoś uderzy, żeby się nic nie stało.
No właśnie widzę, żebyś nie zbiła, nie?
No to bardziej dla was.
Ty, ale to z Niemiec. Jeszcze nie przerejestrowana.
<laughs> No bo nie było kiedy. Trzeba, wiesz, w pole od razu jechać.
Ty, ale jakie opony wielkie.
No właśnie, a tak, tutaj wielkie są, a zobacz tutaj.
Takie balonówy. Ej, weź stań, Wiesław, obok opony.
Dobra, stoję.
<laughs> Ten też wchodzi na górę.
Zmieściłbym się.
Rok mówi, że tu są wielkie, a chodź zobacz tutaj, w tym ciągniku.
No a to zatorek to już był przecież.
No tak, no ale wiesz.
No tak, no ale to jest ciągnik, nie?
<laughs>
A to jest tylko przyczepa tak właściwie. Dobra, to może przejdźmy do prezentacji kombajnów, bo dzisiaj jedziemy kosić owies.
Nawet dwa, słuchajcie, to są nówki sztuki.
A, ten nówka to na pewno nie jest. <laughs> Ten to jakiś używany, ale w dobrym stanie.
Czemu nie?
Dominator.
Oj, nówki, nówki, trzymajmy się tego.
Mega, 204.
<laughs>
Header. No zobacz, DoSsia, tutaj farba pościerana. I zobaczymy zaraz środek.
Oj, to chyba jakieś wadliwe.
Wadliwe.
<laughs> Nie no, ale no co, brzydkie, ładne.
<laughs> Ale jaki zbiornik ma wielki, zobacz. Zmieścisz się tutaj.
Gdzie?
No do zbiornika.
Bym się tam kąpał.
Czekaj, muszę tu wejść. I nie mogę wejść, halo, <laughs> co jest?
Chyba nie, do przyczepy się zmieszczę na pewno.
Może ktoś... No dobra. Ty no, tu w środku ładnie wygląda.
Także dwa kombajny są. No i prasa jeszcze jest.
No i prasa oczywiście. I drugi kombajn.
Ale ta prasa tutaj...
Prasa to jest wielka.
No masakra, nigdy takiej w życiu dużej nie widziałam.
Claasa, także widzę, DoSsia, tu chyba jakaś współpraca z Claasem, tak? Cały sprzęcik od Claasa kupiony praktycznie.
No, to zniżka była.
Jeszcze tylko przyczepy zbrakło. Ale przyczep Claasa, nie wiem, czy mają w ofercie, czy nie. W sensie takie do zboża. Na pewno mają właśnie do jakichś tam takich sypkich, typu bardziej jakaś tam kiszonka czy coś.
Patrz, jakie to jest wielkie.
Raczej nie mają.
Ale do samego zboża chyba nie ma. No i tutaj prawdziwa bestia Tucano 580.
Tu się można by było położyć, rok.
Coś bardziej zaawansowanego troszkę bym powiedział. Zobaczymy, jak się spisze.
2 sekundy zostały.
Ej, właśnie zdałam sobie sprawę, że pan sprzedał mi dwa różne kombajny.
Co, jedziemy? <laughs> Dobra, DoSsia, wsiadaj na chwilę, bo podwiozę cię na pole.
<laughs> Już siadam. No i co? I potem z buta będę musiała tutaj przyjść.
A to blisko, DoSsia.
<laughs> No dobra.
Dobra, kogucik. Wiesław tam powoli, powoli, ja tam widzę <laughs> ten wózek.
Ej, patrz. Patrz, jak się mogę przemieszczać.
Pokaż z tyłu, jak siedzisz.
Nawet o, na różnych stronach, patrz.
Ej, ale tutaj z prawej, czekaj, tu z prawej się otwiera?
Siedzę z przodu.
Nie wiem.
Nie no, z lewej na pewno się otwiera, ale z prawej to wydaje mi się, że... No nie wiem, może się otwiera w jakiś sposób.
Nie wiem, nie otwieraj, bo ja tu stoję.
<laughs> No, no, DoSsia. Nie za dobrze?
Czekaj, nie, teraz z tyłu. <laughs>
Dobra, stój tak, mów tego, jak skręcać, nie?
Prosto jedź.
Wydaje mi się, że już dojechaliśmy.
<laughs>
To dojechaliśmy tak, co te dwa pola po prawej stronie.
Ej, Rok, otwórz mi drzwi tylko później, bo ja stąd nie wyjdę.
Ej, DoSsia, ale po tej stronie nie ma drzwi, no chyba.
No, o.
No, tak mi się wydaje, że tutaj nie ma, no zobacz. Zobacz sobie w środku po pierwsze, jak to wygląda, widzisz?
No nie mamy wejść. Ale tutaj widzę jakieś śrubki, więc nie wiem. Klamki chyba nie ma.
Ale DoSsia, zobacz, jaka to jest konsola, wszystko w środku i tak dalej. To jeszcze belka wsadzona.
No to ja nie wiem, jak się tutaj znalazłam.
To całkowicie, no widzisz. I wiesz, ja sobie tam chyba dalej zaraz kawałek pojadę na górkę.
Albo ja ci trochę wykoszę i wtedy...
Nie, nie, będzie git, wiesz?
Dobra.
Tylko że ja mam tego, no, przyczepianie po drugiej stronie, więc tu jest trochę problem, ale jakoś poradzimy. To co, DoSsia, jedziesz po przyczepę zaraz?
Ale tutaj ładny widoczek. Jadę, jadę, no.
Chyba że chcesz się przejechać kawałek, to cię mogę przewieźć.
Innego wyboru nie mam.
O panie!
<laughs>
<laughs> DoSsia, chodź tu pomożesz. Weź ten wózek, co? Dasz radę, bo ty silna słyszałem.
Już.
Tam trochę dalej wepchasz i tyle i będzie git.
O! <laughs>
<laughs> Jak podrzuciła.
Dobra, elegancko jest.
DoSia, przed chwilą było, no...
<laughs> Ja już się tego nie tykam, może lepiej.
No lepiej, wiesz, uważaj, bo z tyłu, nie? To jedź tam przez
No właśnie.
O, dobra.
środek pola czy coś i tyle, nie wiem.
Dobra, to ja idę po przyczepę.
Poczekaj.
Nie ma co kombinować. To wielkie maszyny. Ty, DoSsia, może tego, może wynajmiemy sprzęt do lasu, wytniemy to trochę drzewka, co?
No w sumie.
Zobacz, ile to mam tych drzew.
Przyda się na zimę, jak coś, no nie, zawsze drzewo.
No ale wiesz co, to bardziej myślałem na wióry, to z tego to dużo nie będzie, nie?
No i co z tymi wiórami byś zrobił?
No do pieca, nie? Jak coś.
A no to może być.
Albo po prostu wysypiemy gdzieś tam i tyle, nie?
Albo sprzedamy.
No, możemy też sprzedać, nie?
O, dobra, ja już jadę, słuchaj, tutaj z tą przyczepą.
No gdzieś tutaj, nie wiem, może w tym miejscu powiedzmy. Tutaj jakiś sąsiad bawełnę ma.
O!
Ale bawełnę, moi drodzy, to się nie bardzo opłaca.
Nie wiem, czy za daleko nie pojechałam. Nie, no chyba nie.
Ja czy ty?
Ja.
Wiesz co, ja nie wiem, ja myślałem, że pojechać tego gdzieś po drugiej stronie pola czy coś bardziej, nie?
A to najwyżej przyjadę potem może, dobra?
No dobra, to jak tam chcesz.
Dobra, to ja lecę po prasę chyba tymczasem.
No leć, leć. Wiesz co, ja może to zacznę z lewej strony. Ty Wiesław tam do pole bierzesz, czy... Chyba tak, ty bierzesz to obok, nie?
No tak. Tak, tak.
To ja wezmę te drugie. Na razie. Bo będzie mi po prostu lepiej się tutaj tego... lepiej się ustawić, nie? Widzicie, moi drodzy, DoSsia wzięła tutaj jedno chyba z większych kombajnów na te tereny.
Jak nie największe.
No ale... No i co? I wcale takie ogromne nie są w porównaniu do pola, co?
No to się wiesz, ale gdybyś wzięła za duży kombajn, to też by było źle. Header by był za wielki, a są też nierówne tereny gdzieniegdzie.
Dlaczego? A, no no rozumiem, rozumiem.
Rozumiesz, nie? Wydaje mi się, że tam to już jest taka górna chyba granica.
No taki idealny, ja to zawsze wiem.
<laughs> Tam, moi drodzy, pisaliście w komentarzach, co byśmy właśnie mogli kupić, więc DoSsia być może, wiecie, coś tam wzięła pod uwagę.
<laughs> Kiedy wystarczy. O, może tak być, będę czytała.
Modele wypisywaliście. Ja widziałem, jakie pisali modele.
Ja też coś tam raz weszłam, ale ja tam nie rozróżniam, więc...
<laughs> To tam sprzedawca ci pomógł na pewno, nie?
Dobra, ja czekaj, już będę jechała za tobą, dobra?
Dobra, tylko zastanawiam się, bo to jakieś pola w ogóle w tej słomy.
Ło.
Jakoś tak mało tej słomy niby jest, nie?
No, u mnie jest to samo.
No zobaczymy, jak to wyjdzie.
Tyle to też niskie, więc...
Oj, ja cię dogonię chyba zaraz szybciutko.
Na pewno da się mnie dogonić, bo po pierwsze ty chyba idziesz, nie wiem, 20 na godzinę?
Tak, zgadza się, 20 na godzinę.
Ale to wiesz, masz i u mnie, i u Wiesława, nie? Trochę. A też nie wiem, czy ten ciągnik na pewno da radę potem pod górę podjechać, nie?
No tak, no. Zobaczymy, to się okaże.
Ja wiem, że on, wiesz, że on ma tam podwójne koło i tak dalej, też żeby się nie kopał. No, ale może być jednak problem, wydaje mi się. Ja tutaj sobie zrobię chyba poprzeczniaka, bo to jest ulica, niebezpiecznie.
No, zobaczymy. O, to ja wyhamuję.
Oj, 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 DoSsia.
O, stój, stój z torku.
DoSsia to...
Ej, on toczy mi się sam. Nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Widzisz, no bo taka wielka prasa, no zobacz, porównaj z tyłu, poczekaj.
No, w sumie.
Zobacz.
<laughs> W sumie troszkę.
<laughs> Wielka, olbrzymia prasa.
Hamulce nie są zrobione.
Tu masz po pierwsze dwie ośki z tyłu. Zobacz.
No i czekaj, ja, stój.
Te koła są tak samo wielkie jak u ciebie prawie z przodu, nie?
No, prawie.
Trochę szersze, nie? DoSsia, a jakie masz kolejne plany na zakupy jakieś? Jakieś głupoty pewnie chcesz znowu tutaj?
No wiesz, mogę sobie ciuchy kupić, nie pogardzę. Ej, nie da rady.
Ale chodzi mi o sprzęt, jakieś tutaj maszyny, nie?
O sprzęt? To nie wiem, w sumie nowy rower bym mogła sobie kupić.
<laughs> Ma Audi i woli rower, tak, DoSsia?
Nie wiem, może... Słucham?
Audi masz i wolisz rowerem jeździć?
<laughs> To wiesz, Audi też nie... Oj, rower też nie będzie byle jaki.
<laughs>
Ej, powiem ci, że nie wiem, czy ten ciągnik jednak trochę nie jest za słaby.
Właściwie nie lepiej, wiesz co, DoSsia? Już chyba nie mamy większego, to jest największy.
O, no to...
<laughs> Więc dlatego z górki lepiej, nie?
Zdecydowanie. To jadę na górkę.
Bo tak to on niespecjalnie jeździ, nie? W sensie, gdyby zaczęła z drugiej strony, w to do ciebie, to by pewnie poszło, nie?
To jadę na górę. No tylko potem...
Ale polecam z samej góry na razie jeździć, nie?
No pojadę, bo innego wyjścia, słuchaj, nie ma.
No to wiesz, z klasem się dogada, jakiś ciągniczek klasa może, nie? Czy coś.
No chyba jednak w takim razie zakup najnowszy to chyba będzie jakiś lepszy ciągnik, coś czuję.
<laughs> Wiesz, DoSsia, trzeba ulepszać gospodarstwo, nie?
Niestety, niestety.
Nowa technologia, nie Wiesław?
No wiesz, ale niedawno zakupiony był ten ciągnik.
Normalnie. Wszystko za chwilę.
To już dzięki temu kombajnowi, którym teraz jadę, na pewno lepiej sobie radzi, nie?
I tak dalej, niż powiedzmy taki sam, jeśli chodzi o szerokość headeru i nie wiem, jakiś taki starszy, wydaje mi się.
To się za chwilę wszystko na spa i te inne wyda.
Wydaje mi się, że po prostu są jakieś tutaj może jakieś lepsze sita, jakaś nowa technologia lepsza, coś, na pewno coś pozmieniali, nie przez tyle lat.
To jest dobry pomysł, Wiesław.
Trzeba szybciej reagować.
Dosia, a ty ledwo tak, ledwo co wierzysz.
No właśnie, ja ledwo pod górę jadę, 5 na godzinę.
Co?
No mówię właśnie, troszkę za słaby.
Ale ty masz to wyłączone teraz w tym momencie.
No wyłączony, zgadza się.
O Boże.
No, także masakra.
<laughs> Niezła sytuacja, DoSia, nie?
No, lipna, <laughs> bym rzekła.
Lipton.
<laughs> To jak chcesz, ewentualnie możesz prasowanie zostawić, jeśli to wiesz, jakoś tak średnio idzie, nie?
O, dzień dobry, Wiesław. No, może zjadę jeszcze z górki.
A sprasuje się innym razem. No to lepiej przyczepę byś wzięła, byś tutaj już zaraz powoli odwoziła zboże, nie?
No dobra.
Szykowała silos.
To pojadę chociaż tylko na górę górki i...
No na tego, na gospo może zawieźć po prostu i tyle, nie?
A, no dobra, no to od razu pojadę na gospo.
I będzie czekała prasa tego na nowy jakiś ciągnik, nie? To tam potem, wiesz, możesz poszukać coś.
Dobra, pooglądam sobie dzisiaj gazety.
<laughs> Gazety.
<laughs> Katalogi.
Patrzcie na tych internetach.
Chociaż ten jest no, dosyć fajny.
DoSia będzie mówiła, podoba mi się, nie podoba, podoba, nie podoba i wybiera.
Ładny, brzydki, ładny, brzydki.
<laughs>
<laughs>
To tego kupię, tego zostawię.
Dokładnie. Ty, ale ten owiec tak osypie, nie?
No ja mam 67%.
Wiesz co, ja nie mam pojęcia, jaki ty masz zbiornik <laughs> nawet.
4 tony mam.
Nie, to mój, u mnie jest na pewno większy.
No, na 100%.
Ja mam 36%. A mam tak samo 4000.
U. Grubo.
No ale ja mam też, powiedzmy, jak u mnie się otwiera ten zbiornik do góry, to od razu, wiesz, są takie jakby takie nakładki, nie?
A, faktycznie.
A w tych, w John Deere'ach, takich wielkich kombajnach, to oni mają, wiesz, tak szeroko na zewnątrz, na górze jeszcze ten zbiornik, nie? Tam to chyba są największe kombajny na świecie. Takie wielkie.
Dobra, to jadę do pierwszego Wiesława, żeby mi tu wysypał chyba.
Ty, DoSia, a może widzowie nam tego pomogą w komentarzach? Co możemy kolejnego kupić, jaki sprzęcik i tak dalej.
O, z chęcią mogę napisać.
Albo jaka marka, jaki model, czegoś konkretnego, nie? Bo wiecie, moi drodzy, musimy tak naprawdę teraz cały sprzęcik od nowa kupować. Wszyściutko.
Wiesław, poproszę o rurę.
No dobra.
<laughs> DoSia jak nam zawraca. <laughs> Ej, DoSia, ale mogłeś poczekać, aż Wiesław sobie wjedzie na górę i będzie zjeżdżał, byś wtedy, wiesz, w
Hamuj!
Oj, no ale to ja chciałam jechać...
trakcie. Nie wjeżdżaj w pole. <laughs>
Dobra, czekaj.
Czekajcie, co
Czekaj, ja za chwilę wycofam.
Coś tu się...
tam DoSia robi?
A, bo zahacza.
DoSia. <laughs>
Ja tu wycofam.
Dobra, o, dziękuję.
Że hamulce już nie są najlepsze.
DoSsia, co ty kupiłeś za maszynę?
Którą? Wszystkie kupiłam.
No skoro Wiesław mówi, że hamulce nie najlepsze.
Po prostu Wiesław ma za mały nacisk na ten pedał.
Tak wyszło, tak?
<laughs>
Nie sięgam do końca.
O, może i tak być też.
Nogi za krótkie, mówisz? <laughs>
<laughs> To prawda, Wiesław?
Muszę mieć jeszcze cegły przyklejone do butów.
<laughs> Oj, to wtedy nogi z hamulca nie dasz rady podnieść. <laughs>
Dam radę, nie bój się.
Dasz? O. Dobra.
Ej, a co to jest w ogóle na górze u mnie? Tak się zastanawiam, czy to jest jakiś system od tego? Jakiś właśnie wydech, coś w tym rodzaju? Do spalin? Bo silnik jest tutaj, siedzi.
Powiem ci, że nie wiem rok, ale pod górkę tym ciągnikiem też się dosyć ciężko jedzie.
No DoSsia, ta przyczepa też trochę waży, pamiętaj.
O, widzisz mnie? Patrz, macham ci.
Widzę, widzę. <laughs> Trzymaj tam ręce na kierownicy i jedź.
Spokojnie, przecież mam dwie ręce.
<laughs> Ale jeszcze cię tam w bok zaraz sprowadzi i będzie. Ty, DoSsia, muszę ci powiedzieć, że dobrze lusterka wyregulowałaś tutaj. Jak ja to wszystko idealnie widzę z tyłu, co się dzieje.
Tak? Pasują? No to bardzo dobrze, słuchaj.
Jak chcesz, to chodź zaraz ze mną w kombajnie pojedziesz, albo z Wiesławem siadę, gdzie chcesz.
To czekaj, podjadę, wysypiesz i mogę wsiąść.
Tylko ja będę sypał na dole raczej, bo ja będę zaraz zjeżdżał z górki.
No to teraz wysypiesz na górze, jak jesteś.
Mam rurę z tego, ze złej strony aktualnie, DoSsia.
No dobra, to patrz, będziesz zawracał.
No to mówię, że jak będę na dół zjeżdżał.
No ale o, to w sensie kawałeczek tylko dosłownie zjedziemy jakby.
To chodź, chodź, wysypię ci.
O, dobra, a to się zawróć. O, już czekaj, uno momento.
Dawaj, dawaj. Czekaj, podjedziemy kawałek jeszcze. Się muszę dobrze ustawić.
O, ty, ale daleko, daleko masz tą rurę.
No bo to jest, wiesz, duży kombajn, nie?
Dobra, stop. Stop, stop, stop.
Dobra, uśmiech.
O, o nie.
DoSsia.
O nie.
<laughs> Ej, DoSsia się stacza.
O, dobra.
No nie.
Hamulce nie zadziałały.
DoSsia, pomachaj.
No, macham.
<laughs> A ty żeś stanęła?
Ten ciągnik się stacza.
Ej, ale jaki tu jest... Chodź, zobaczę coś. Tak weź tam ręczny zaciągnij.
Mhm.
Jakie to jest nachylenie terenu.
Patrz. No właśnie, patrz, jaki tu jest widoczek w ogóle. Widzisz to?
No widzę, widzę wszystko, DoSsia. Tu widać pół wsi. Ty to może już jeść powoli zaraz z tym zbożem, tu sporo jest nasypane, co?
Bardzo ładnie. Mówisz? No jeszcze mam połowę.
No takich... No ale wiesz, na takich terenach to jest ciężko.
No, no dobra. O!
No chyba, że chcesz bardzo, to sobie możesz zostać tutaj jeszcze z tym, nie?
O! Nie, no dobra, to pojadę już.
Tam wiesz, sprawisz, czy silos wyczyszczony, nie? Przygotowany. Ty, a ty wiesz, sobie już kończysz zaraz?
Nie, jeszcze parę pasków będzie.
Ile? Ze dwa?
Oj.
Czy... No nie, dobra, jednak więcej trochę.
Nie.
Jakbym tak się nie obijał, bym więcej jeździł, to by szybciej to leciało.
To koło.
Bardzo ciężko jechać rok.
Sprawdźmy, ile tu jakiś areał. No nie pokazuje nawet.
Nie mamy, moi drodzy, tutaj widoku satelitarnego, takiego specjalnego.
Trzeba kupić.
No trzeba, trzeba. Trzeba to Dosię poprosić. <laughs>
<laughs> No a co, wy nie macie swoich pieniędzy?
Sypnie grosikiem.
No Dosia to wiesz. My teraz biedni, nie?
Tam, tylko udajecie teraz.
No to ty masz pieniądze. <laughs>
<laughs> No, ale to też wam starczy na tamto. Co ja tutaj jakimś sponsorem jestem?
Ty Dosia, może jakieś te krowy jeszcze kupimy, co? Niedługo.
No, to kupuj. <laughs>
No dobra, ty płacisz, okej, okej.
Nie no, mówię, ty kupuj.
Może kupimy jakiś inny teraz rodzaj krów.
Ej, tylko nie te garbate.
Nie takie jak zwykle są polskie, czarno-białe, które pewnie jakoś mają swoją rasę albo coś w tym stylu.
Tylko nie garbate. Rok, nie wiem gdzie wysypać to.
Czemu? <laughs>
Do silosa, tak?
No a gdzie chcesz sypać? Do silosu, do silosu.
No właśnie nie wiem. Pytam.
Tam musisz silos sobie znaleźć, wiesz, tam pod takim dachem jest.
Muszę... Widzę właśnie, widzę. Znalazłam już, słuchaj. Żeby dobrze wysypać jeszcze, to będzie...
Ej, ta przyczepa sypie z tyłu ogólnie jak coś.
Tylko z tyłu.
No jak podjedziesz z boku, to pamiętasz, że wysypiesz tutaj, bo to jest farming.
O, dobra, sypię.
<laughs> Ale generalnie ta przyczepa sypie tylko z tyłu, nie?
Mhm, no ale...
No ale to jest potężna przyczepa.
Już wysypane.
Wiesław, czy ja od ciebie jadę szybciej pod górkę, czy mi się tylko wydaje?
Nie wydaje ci się.
Czemu tak się dzieje? Jadę dychę.
Tak. Jadę 7.
A to taka jest twoja normalna prędkość, czy po prostu on tak zwalnia?
Zwalnia. 6.
A, okej.
Normalnie to w dół jadę 10.
Nie no, to okej, tylko tak się zdziwiłem właśnie. Ale żeby też było tak przy kombajnie czuć, on i tak wolno jedzie, więc... Tutaj normalnie polskie żniwa praktycznie, nie? Nie da się takiego tukana na polskich żniwach znaleźć jeszcze bez problemu, nie? Nie mówię tam o jakichś wielkich megafarmach, nie wiadomo jakich, nie? Tosia, uciekaj, bo cię przyjadę.
<laughs>
Ale ma klakson.
Będą przynajmniej o mnie w gazetach pisać.
<laughs> Będziesz sławna chociaż przez chwilę, tak?
<laughs>
Oj, Dosia, Dosia.
O, tu popatrzę.
Zobacz tam w zbiorniku.
W zbiorniku?
Ile tam tego jest.
Oj, malutko. Dobra.
Dobra, jedziemy na dół.
Chowam się do kabiny, bo kurzy. I tu chłodniej jest.
<laughs> A tu klima dokładnie.
No.
U Wiesława też jest klima chyba, nie?
Jest.
Nie wiem, siedzonko wygodne, bardzo nawet pasy mogę mieć.
Ty Dosia w takim bizonie, nie? To tam to jest dopiero klima.
<laughs> No. Wolę chyba tą klimę, wiesz?
<laughs> Chcesz kawałek zaraz pojeździć?
No, w sumie. Może dać.
A nie popsujesz?
Nie, no co ty.
<laughs>
To daj teraz.
Teraz?
Teraz, teraz, teraz.
Dobra, dawaj, dawaj.
Dobra.
Tylko nie popsuj, okej?
O, postaram się.
Postaram się. <laughs>
No wiesz, nie mogę obiecać.
Dobra, Wiesław, idę chwilę do ciebie, zobaczę. Zostawiłem na chwilę Dosię, mam nadzieję, że nic nie popsuje. Czekaj, czym się wsiadało?
<laughs> Jasne, że nie.
O, dobra, jest. Ty, ale panie, u ciebie tu fajna jest kamera. W zbiorniku widać ile jest. Przez chwilę myślałem, że deszcz zaczął padać w farmingu.
Nie wiej.
<laughs> Dobra, tutaj jest taka kamera. To tyle? Szkoda, że z tego z środka u ciebie nie mogę siedzieć. No nic.
O, niestety nie możesz.
Dosia, zerknij tutaj.
Słucham. Gdzie?
Jak taka kamera.
Na kombajn drugi.
A, to wy daleko.
W stronę Wiesława. Ale widzisz mnie?
Daleko.
Na barierce jestem.
No, troszkę.
<laughs>
Skocz.
Patrzę to, że ślepa jestem, to trochę widzę.
Ty, a tu jest manualne otwieranie zbiornika jeszcze. Wiesław, widzę, klimę ma za tego za darmo.
O.
O, coś się zawiesiłam.
Dosia, co ty popsułaś już?
Właśnie headerem chyba się dziś zahaczyłam.
Dosia, zostałem ci na chwilę. <laughs> Ty nie cofaj tak daleko, bo zaraz tu przywalisz w coś.
Spokojnie, nie bój się.
Ale jest taka ładna pogoda na żniwa.
No nie.
Oj, Dosia. <laughs> Omijaki z jednej, z drugiej.
<laughs> No, jak, no z drugiej zostało po prostu, bo nie mogłam tyle objąć.
No tak.
To co ty gadasz?
Dobra, Wiesław, zatrzymuję ruch tutaj. Wyjeżdżaj.
Dzięki.
Ci to chyba Passat, co?
Normalnie.
Dobra.
Sam się.
Puszczać go już tutaj?
Teraz już możesz.
Dobra, niech jedzie. Jak tam, Dosia?
Całkiem fajnie.
<laughs> Całkiem fajnie.
Co myślisz?
<laughs>
Dobrze mi idzie?
No, na razie jeszcze nic nie popsułeś, więc jest całkiem, całkiem pozytywnie.
Całkiem pozytywnie.
Tak?
<laughs>
Ty ile zbiorników masz już? Tu też powoli na szybę.
Mało, nawet połowy nie. O nie, patrz, no i zagadałeś mnie.
Co, mijaka zrobić?
Rok, no wiesz co.
Ja z tobą tutaj, wiesz, siedzę, jadę i nie widzę tam zbytnio z prawej.
Oj. Ojku, słoma źle poleciała.
Dobra tam.
Zrobiłem pierwszego omijaka.
O nie, Wiesław, dlaczego? Ja wsiadłem do tego Ursusa naszego.
Pierwszego w tym sezonie.
Do żółtego.
Nim się ciężko jeździ, w sensie no...
Będzie nam trochę przypominał 60, nie?
No nie wiem, czy przypomina tak.
<laughs> No też żółty. <laughs> A dobra, teraz do was do nikogo nie podjadę. Chociaż tutaj koło Dosi mogę podjechać. Bo Dosia ma taką szeroką tutaj.
No ja zaraz będę też zawracać.
Podjedź do Dosi. Ja jak będę zjeżdżał, to
I on w ogóle pod górkę nie da rady, panie. Trzeba tu chyba silnik wymienić.
W sensie jakoś tam jedzie, nie? Ale ja sobie nie wyobrażam nim jakieś pole orać na przykład pod górkę. Przynajmniej teraz.
O, o.
Dosia <laughs> skasowała wózek.
<laughs> Nie zauważyłam. Nie zauważyłam.
Tak, tak.
No tak.
Nie chciałaś zauważyć.
Jakbym widziała, to bym nie przywaliła.
No i jaki omijak, Dosia. Jedziemy.
No co mi tu wjeżdżasz pod header?
Dawaj, dawaj, syp tam. Jo, ty, to faktycznie hamulców nie ma.
<laughs> No mówiłam ci o tym, a ty nie wierzyłeś mi.
Ej, bo to tak naprawdę go lekko do przodu, wiesz, aby jechał, puszczasz tą prędkość i w ogóle on się tu mi stacza.
No bo to przez przyczepę. On się z górki właśnie stacza chyba.
Ja muszę hamować, serio.
Mamy problem.
Autentycznie. Co się stało?
Mam pełny zbiornik.
To już jadę, czekaj, bo tutaj tylko chcę wysypać. Dosia dużo jeszcze? Już koniec.
No ja już zbieram tylko, no.
Dobra, to potem wysypiemy, nie?
Mhm. Jasne.
Ty, ale podoba mi się te opony, są takie szerokie. Dwie opony jak tego, jak pół przyczepy, nie? Jeśli chodzi o szerokość. Dobra, Wiesław, walcz, żeby do ciebie dojechać. Jakby co.
Ja do ciebie cofnę.
Nie, no dobrze jest. Bo się jeszcze przewrócisz mi tutaj kombajnem, co na bok?
Dobra, luz.
<laughs>
Hamuj, panie kombajnie.
Dobra, tam prawie koniec. Dosia ci musi pomóc zaraz.
To zaraz przyjadę.
To oddało tam zaczęcie Dosia, nie?
Dobra.
Tylko jedź od lewej strony?
Od lewej?
Chyba tam, tak?
Obojętne, z której strony pojedzie.
O, kamień.
<laughs> Dosia, widziałem, co zrobiłaś.
<laughs> O nie!
A tam, moi drodzy, to było drzewo, nie kamień.
To był kamień.
Czekajcie, muszę wam pokazać.
To było drzewo z kamienia.
Gdzie to jest kamień?
No tam.
To drzewo było. To nie było
No, z mojej perspektywy wyglądał jak kamień.
<laughs> Nie było żadnego kamienia, moi drodzy. Co tam Dosia tutaj, no, opowiada jakieś historie, bajki.
Próbuje nam wmówić.
Dokładnie.
No nie, ja po prostu mówię, jak było.
Ty, Dosia, to teraz na tego, na usługi, żeby z tego spłacić, nie? Kombajn. Czy za gotówkę wzięłaś?
No, za gotówkę, no.
Oj, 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 Dosia.
<gasps> Nie.
Co się stało? Dobra, tam jedź tam.
Omijak.
Ty może ten co, jak, nie wiem, jak się nawet nazywa, ten ząb taki, co rozdziela, nie?
Muszę to...
Może trzeba go wymienić.
Trójząb.
Jak to się nazywa?
Nie wiem, nie wiem.
Ten szary, co masz, nie?
Nie wiem też.
No wiem, o co chodzi, ale...
Ja też nie wiem, Dosia też pewnie nie wie, nikt nie wie.
Ja wiem,
<laughs> Jak wiecie, moi drodzy, piszcie w komentarzach, co to jest. Tylko bardzo bym prosił, żebyście oznaczali minutę filmu, w której to mówimy.
To są krawędzie headeru. Znaczniki.
Znaczniki raczej chyba nie.
Ostatnie pół tony do ciebie sypię.
Dobra, to DoSsia już na raz kosiła tutaj.
Mhm.
Ty no DoSsia, taka ładna machina.
No pewnie.
Uśmiech. <laughs> Dobra.
Co, zdjęcia mi robisz?
Tak, tak. Potem będziemy się śmiali, jak to DoSsia popsuła kombajn.
A nic nie psułam.
No, właśnie przywaliłaś w oponę.
<laughs> Ale to nie znaczy, że zepsułam.
<laughs>
Ja cofam.
A jakby zrobili jakieś takie dynamiczne te uszkadzanie się maszyn, na przykład w kolejnej części farminga, to by było coś. <laughs> To byśmy chyba ze sobą zawsze jakąś przyczepkę albo coś wozili właśnie z naprawką, nie? Coś w ten sposób, wydaje mi się.
Lawetę od razu.
Także co, DoSsia, podobało się dzisiaj?
Podobało się, teraz jedziemy na obiad.
Tak, tu właściwie obok jest domu. Więc co, żegnamy się, zapraszamy, moi drodzy, do Dosi na kanał, link w opisie, wpadajcie, subskrybujcie ją, komentujcie, oglądajcie też u Dosi filmiki.
Zapraszam.
Był również z nami dzisiaj Wiesław.
Ja, pa.
Wiesław kombajnista dzisiaj, tak?
Tak.
Sprawdźmy, czy wszystko wysypał, wysypał, dobrze. Także git. Także moi drodzy, jak się spodobało, łapkę w górę i trzymajcie się do kolejnego. Cześć!
Pa, pa.
Pa, pa.